Witajcie, dziś chciałem Wam pokazać, jak wygląda uzysk solarny z ostatniego tygodnia. Zapraszam na oglądanie. Kurczę, nie widać, ale to na pewno to, tak? Ok, zobaczcie, to jest tak zwany histogram. On tu pokazuje wyprodukowaną energię solarną w kilowatogodzinach. On ją podaje, ciepłomierz mierzy tak zwany uzysk solarny i w postaci takiego wykresu tygodniowego tutaj jest przedstawione to, jak wyglądają temperatury obecnie. Na kolektorze jest teraz sześćdziesiąt dwa stopnie, mamy godzinę dwudziesta trzydzieści pięć. Temperatura wody obiegu solarnego, czyli w dole w wężownicy, jest czterdzieści dwa stopnie. Tutaj można też podejrzeć, ile godzin pracowała pompa obiegu solarnego, <clears throat> jaką energię w kilowatogodzinach uzyskała. No to się przekłada na ciepłą wodę użytkową, która praktycznie jest już w całości, przynajmniej w dniu dzisiejszym, produkowana z instalacji solarnej. Pompa biegu teraz jest włączona, jest ograniczona do swojej maksymalnej mocy sto procent na siedemdziesiąt pięć procent. Tutaj przez czujnik P W M. Jest teraz ogranicz-, włączone ograniczenie dogrzewu, dlatego żeby pompa ciepła, jeżeli by na przykład temperatura spadła w zbiorniku ciepłej wody użytkowej, na przykład do granicy włączenia się pompy ciepła, żeby się ona tutaj nie włączała, tylko leci w całości energia z solara. Sprawdzimy sobie teraz, jak wygląda temperatura wody. sześćdziesiąt trzy stopnie jest w górze zbiorniku. Wymagana jest pięćdziesiąt cztery, ja taką mam ustawioną. Jak pompa ciepła grzeje, minus histereza spadku temperatury, to mam ustawione chyba na osiem albo dziewięć stopni, coś koło tego, już dokładnie teraz nie pamiętam.
Praktycznie teraz już cała produkcja ciepłej wody użytkowej poza dniami pochmurnymi jest realizowana przy pomocy solara. Co tutaj jeszcze możemy podejrzeć? No ogólnie temperaturę kolektora, czyli to jest czujnik dwadzieścia T N C, który jest umie-, umiejscowiony w środku, w tej rurce, to chyba kapilarna ona się nazywa. No, i tam mierzy temperaturę glikolu tutaj w tym wypadku, który krąży właśnie w, w instalacji solarnej. I oprócz tego, już teraz jak jest lato, to mam włączony program cyrkulacyjny, yy, czyli cyrkulacja ciepłej wody użytkowej po domu. Zobaczcie, praktycznie od szóstej do dwudziestej drugiej ona sobie tutaj yy, w rurach na tak zwanym krótkim obiegu krąży, czyli do rozdzielaczy yy, i do tego najdalszego punktu, czyli do kuchni jest dostarczana bezpośrednio, czyli w takich godzinach mam włączony, włączoną pompę cyrkulacyjną tak zwaną, która podaje wodę na rozdzielacz i do kranu, żeby przy otwarciu, przy otwarciu kranu od razu była ciepła woda użytkowa dostępna, nie musiała tutaj z tego zbiornika. Tu jest zbiornik dwieście dwadzieścia litrów wewnątrz tej pompy ciepła, on tu jest zlokalizowany, mniej więcej zajmuje trzy czwarte powierzchni tutaj pompy ciepła. Tu na dole jest, na dole jest sama pompa ciepła, moduł jej. O, oczywiście tutaj jest jeszcze z przodu elektronika. Jak ktoś zna ten model pompy ciepła, to wie, wie o co chodzi. Także ja już tutaj cyrkulację teraz mam włączoną, jeżeli jest realizowana z solara właśnie, e, praktycznie cały czas jest ona tutaj włączona w tych godzinach, w których jest potrzebna. Poza tymi godzinami jest e, pompa cyrkulacyjna wyłączona, woda się, ciepła woda użytkowa się buforuje. Jeżeli jest taka sytuacja, jak była dzisiaj, e, dzisiaj w nocy, że temperatura na buforze nie spadła poniżej punktu włączenia się pompy ciepła, pompa ciepła się dzisiaj po prostu ani razu nie włączyła. Jest to dobre też dla samego dolnego źródła, bo dolne źródło wtedy w tym czasie, gdy nie pracuje pompa ciepła, ono odpoczywa. Aczkolwiek tutaj jeszcze muszę Napisać, przedzwonić tutaj do e, znajomego projektanta z firmy Viessmann, powiedzieć mu, potwierdzić to, co było w zeszłym roku, że temperatury, nie wiem, panie Szymonie, jak pan oglądasz, to, to tutaj widać teraz na, na tej książeczce eksploatacyjnej, że w tym roku też te temperatury są wysokie, czyli w ziemi ta temperatura, zobaczcie, przekracza trzynaście stopni w dwudziestym czwartym tygodniu mamy na wejściu, no i na wyjściu jest osiem, także to źródło się bardzo fajnie zaczyna regenerować w momencie, gdy pompa ciepła nie musi produkować też tej ciepłej wody użytkowej. Także jest to też tutaj in plus. Jeżeli bym miał Wam doradzić, czy robić taką instalację, nie wiem tak do końca, ale wydaje mi się, że opłaca się w przypadku, gdy się ma pompę ciepłą z tak zwanym dolnym źródłem glikolowym. Jeżeli powietrzna pompa ciepła, być może warto by było inwestować nie w panele, takie jak ja mam tutaj do produkcji ciepłej wody użytkowej, ale właśnie w panele fotowoltaiczne, które zamienią Wam tą energię na energię cieplną przy pomocy pompy ciepła, oczywiście z tym przełożeniem, które Wam daje pompa ciepła, czyli jeden do pięciu, tak jak jest u mnie, jeden do trzech, jeden do czterech, to w zależności od pompy ciepła. Także tak to wygląda. Dzisiaj osiemdziesiąt pięć kilowatogodzin energii cieplnej. Nie mylić tego z energią e, tak zwaną fotowoltaiczną, bo to jest energia cieplna przekazana do zbiornika ciepłej wody użytkowej, który jest tutaj wewnątrz właśnie pompy ciepła. Jak macie jakieś pytania, zapraszam, piszcie w komentarzach. I do usłyszenia.